Hejka, witajcie na moim kanale. Dzisiaj pokażę Wam, co dostałam na Mikołajki i wiem, że jest 12 grudnia, jak Wy to widzicie, to pewnie 13, bo zanim zmontuję i tak dalej, no to już pewnie będzie 13, ale lepiej późno niż wcale. Zapraszam Was do oglądania. Ja ogólnie dostałam dość dużo rzeczy, bo dostałam od klasy, bo my sobie mieliśmy Mikołajki klasowe, dostałam od rodziców i od dziadków. I ja Wam pokażę takie główne rzeczy, jakie dostałam, bo oprócz tego, co Wam teraz pokażę, dostałam jeszcze dużo jakichś kuli do kąpieli, słodyczy, dostałam mogu mogu, jakieś breloczki i tak dalej, ale pokażę Wam takie najgłówniejsze rzeczy. Jeszcze też mama z okazji właśnie tych Mikołajków zamówiła mi paczkę na Sheinie, ale haul się pojawi też, ale nie wiem jeszcze, kiedy mi ona przyjdzie. Rzecz, którą się chyba najbardziej ekscytuję i naprawdę super i mówię każdemu polecam, jak się zastanawiacie, czy kupić, to serio polecam Wam. Niestety opakowanie Wam nie pokażę, ale jak mi się uda znaleźć na internecie, tutaj Wam wkleję zdjęcia, jak to wyglądało zapakowane. No a teraz Wam pokażę już odpakowane. Mamy tutaj taką mgiełkę z Mario Badescu, drugą i trzecią, i to był taki zestaw. I tu jest ta green tea, róża i lawenda. Tak jeszcze tylko Wam pokażę, bo w sumie to znalazłam, to mi się uda znaleźć, bo jeszcze tego nie wykorzystałam, galaretkę do kąpieli. Ale całą taką kulę jakby chmurkę białą, z której tęcza wylatuje. Jeśli nie kojarzycie jaką, tutaj Wam też wkleję zdjęcie. I tą kulę i właśnie tą galaretkę dostałam z klasy, a mgiełki od rodziców. I teraz jeszcze co dostałam od mojego taty. Dostałam to trochę jakby przed świętami, ale powiedział, że to jest też z okazji właśnie Mikołajek. Dostałam Fashion Not You, już tutaj mam trochę znaczników, ale nie przeczytam jeszcze całej. Jak na razie bardzo mi się podoba i jeśli ktoś się zastanawia, to serio polecam. I jeśli chcecie, możecie pisać w komentarzu, czy zrobić recenzję i jeśli chcecie, to zrobię. Z klasy dostałam również BookTok Journal. Nie wiem, jak to się zbytnio czyta, ale ja czytam w taki sposób. Ktoś też nie wiedział, czy kupić, mega polecam. Mam już parę znaczników, bo dostałam również właśnie z klasy znaczniki. Co ja tutaj sobie na przykład zaznaczyłam? Pamiątki i wspomnienia z targów, bo jeśli ktoś nie wiedział, byłam na targach i w sumie większość z Was pewnie nie wie, albo nikt, bo teraz właśnie wróciłam do nagrywania, ale wcześniej nie nagrywałam, a myślę, że to byłby fajny film z targów, no ale już trudno, byłam też w Mr. Pancake i tak dalej, no ale już trudno. Po prostu wszystkie zdjęcia, gdzie mam znaczniki, Wam wklejam. I z właśnie takich rzeczy, które dostałam, to wszystko. Ale żeby ten filmik nie był za krótki, to pokażę Wam, albo w zasadzie powiem, co też ja kupiłam. Mikołajki klasowe. Więc na Mikołajki klasowe ja wylosowałam takiego Karola z mojej klasy i te zdjęcia będą gdzieś Wam się pokazywać. Ja mu kupiłam pluszaka Pou, ledy do pokoju i breloczek świąteczny z literką K, kubek i jakieś tam słodycze, ale to już moja mama dokupiła. Wydaje mi się, że mu się podobało. Najbardziej chyba mu się podobał ten Pou. Myślę, że na jego miejscu też by się najbardziej podobał Pou, bo on był serio super, był taki mięciutki jak jakiś squishmallow. I też będę jechała do mojego brata na święta. I jeśli chcecie zobaczyć, co tam dostanę jakby już od Gwiazdora, bo ogólnie u mnie jest dzieciątko, ale u mojego brata jest Gwiazdor, więc od Gwiazdora To zasubskrybujcie, żeby Was ten film nie ominął i piszcie w komentarzach, czy chcecie recenzję For Sure Not You oraz czy chcecie właśnie, żebym wam pokazała, co dostałem też na Boże Narodzenie. I ogólnie dogrywam się teraz, bo podczas montażu zauważyłam jedną rzecz, której nie powiedziałam. Powiedziałam, że od dziadków dostałam prezent. Dostałam od nich słodycze i 50 zł i chciałam powiedzieć tylko, że za 50 zł kupiłam książki, ale haul z tych książek zobaczycie już w następnym filmie. Jeszcze nie kiedyś pojawi, ale na pewno wcześniej niż haul z Sheina. Ja się z wami żegnam, jeśli film wam się podobał, trochę taki króciutki, ale jeśli wam się podobał, zostawcie subskrypcję oraz łapkę w górę, a ja się z wami żegnam. Pa, pa!